Witajcie w mojej pracowni po dosyć długim czasie. Jak wiecie, dysponuję bardzo małym czasem, jeżeli chodzi o... Nie no, przyjemności to już w ogóle odpadają, ale właśnie jakieś takie medialne sprawy, dlatego YouTube odłożyłam trochę na dalszy plan. Robię drzwi. Maluję drzwi moje w domu, te na piętrze. Te z parteru kiedyś Wam pokazywałam w kolorze szarym, teraz maluję na biało. I to mogliście dokładnie śledzić na Instagramie. Wpuszczałam Wam na story filmiki krok po kroku. Być może jeszcze zmontuję filmik od A do Z, jak maluję te drzwi, co, na co trzeba zwrócić uwagę, bo to są drzwi marketowe, drewniane, sosnowe. Ale przy okazji tego chciałam Wam coś pokazać. Preparat W D czterdzieści, który używam właśnie przy meblach, a tym razem potrzebny mi jest przy tych drzwiach, które bardzo skrzypią. Jesteśmy w domu i praktycznie wszystkie drzwi skrzypią. Co jakiś czas trzeba je po prostu naoliwić i dlatego W D czterdzieści z taką końcówką jest dosyć pomocne. Musi się wyrobić. Już słyszę, że ten zawias na górze pracuje. Jeszcze ten dolny. Słyszycie? I nie skrzypi. Już mnie nie będzie denerwowało w nocy i budziło dziecka. Ostatnio pokazywałam Wam te krzesła angielskie, wiktoriańskie. Yy, przybijałam podbitkę pod spodem, yy, takierowałam, a dzisiaj zajmę się tymi kółkami, ponieważ właścicielka nie chce kółek, bo mogą zarysować podłogę, a po drugie yy, w tym drugim krześle kółek nie było.
Zostały uszkodzone, yy, więc te tak samo musimy wymontować i przyciąć trochę tylne nogi, żeby były równe. Tylko patrzcie, to jest zardzewiałe, to jest wszystko z dziewiętnastego wieku, całe pordzewiałe, więc musimy użyć preparatu, żeby to trochę e, sobie tą pracę ułatwić. No i ja mam e, dwa od W D czterdzieści. E, pierwszy to jest ten niebieski, pewnie najbardziej Wam znany. Uruchamia to nie, uwalnia zacinające się mechanizmy, poluzowuje zardzewiałe części, zabezpiecza powierzchnie metalowe, likwiduje piaski. Czyli teoretycznie może to tutaj zadziałać. Ale mam jeszcze drugi specyfik, szybki penetrat i on szybko czyści zardzewiałe i skor-, skorodowane części. Tak, z korozji. Ok, tutaj chyba po czesku. Czyli mamy tutaj taką właśnie korozję na tych kółeczkach. I który by tutaj najpierw użyć? Myślę, że może... Hmm, czy tego? Czy tego do wszystkiego, czy może ten na korozję? Czyści zardzewiałe. Myślę, że może spróbujemy. Ok, spróbujemy najpierw ten. Jest słomka, czyli jest łatwy w aplikacji i przynajmniej nie opryskam sobie całych nóg. Ok, no to pryskamy. Ok, jedna noga i teraz druga noga. I zobaczymy, co będzie. Dam temu troszkę poczekać i zobaczymy, jak nam te śrubki puszczą. A jak nie podziała, to użyję tego drugiego odrdzewiacza. Robię fajną komodę dębową. Muszę wykręcić drzwiczki, ale śrubki są zaśniedziałe, te uchwyty, uchwyty, yy, zawiasy są trochę pordzewiałe. Wiecie? I muszę je spsikać tak samo W D czterdzieści, żeby było łatwiej yy, wykręcić. Ten niebieski też użyłam. I jak wykręcę śrubki, to musi mi troszkę, troszkę potrzeba czasu, chyba że już będzie działało. O, już trochę lepiej idzie, bo nie mogłam w ogóle tego wykręcić. To yy, wszystko wyczyszczę, odtłuszczę i będzie gotowe podmalowanie. O, może jeszcze włożę je do odrdzewiacza tego drugiego W D czterdzieści, żeby można było je użyć bez problemu następnym razem, bo są trochę pordzewiałe.